Siema, to kolejny odcinek. Em, w ogóle przed tym odcinkiem, bo ogólnie to jest odcinek o właśnie bazie dropienia i o otwieraniu Megaboxa. Mm, przed odcinkiem strasznie męczyłem się, bo była misja, żeby osiem razy wygrać knockout. I w końcu to zrobiłem, ale to trwało naprawdę długo. <laughs> I w końcu to zdobyłem. I ten odcinek będzie głównie, że no, że pokazuję, że dropię właśnie tego Buzza i parę rundek nim zagram, żeby wam go pokazać. Ale na razie megaboxik. Otwieramy megaboxa. Dobra, zobaczymy, co wydropi. Uwaga! Piątka. Niestety, ale mogą, że się trafią punkty do jakiejś postaci, którą nią gram. Mm. O, do Broka, fajnie. I do Serge'a. O, Serge'a też chciałem właśnie. Nice. I jeszcze level up. I uwaga! Trzy, cztery. Nowa postać. Buzz. Ło, w końcu Buzza odebrałem. Wygraj bitwy piętnaście z Buzz. A to jest łatwe. Wygrać piętnaście rundek. I patrzcie. To jest on. I teraz zagramy sobie... A zadymę pod koszem mogę w sumie, bo mam na nim zero pucharków. No dobra, to zobaczymy, jak działa zadyma pod koszem. Znaczy ja już nią grałem, wy pewnie też. Ale tak Buzzem no to jeszcze nie grałem. W ogóle to jest moja pierwsza runda teraz. A, w tym okręgu sobie nabijam ulta na nich. O, no niezłe. Strzelę? Tak! Strzeliłem! A, jaki skill. <laughs> Nie no, mnie pewnie na słabych graczy teraz losuje, bo zero pucharków mam na nim. No ale mimo wszystko są fakt, że strzeliłem. A na, ja, nawet jak mają tarczę, to nabijam? Tak, nawet jak mają tarczę, to nabijam. No spoko. O, ale to było O P! To było O P. Podaj! Podaj! No podaj! No gościu! <laughs> Nie! Aj, no zabił mnie. Ty jeszcze strzeli. Nie, dobra. Jak będzie win, to by było fajnie. Bo w końcu pierwsza rundka, to trzeba zaprezentować go dobrze. Bierz tą piłkę. Dobra, jak są w tarczy, to też dostaję, no to...
Dobrze, kolejne punkty. Tym razem jakiś Rusek wbił. Dobra. Ja, to było O P. A tak wygląda emotka Buzza. Na razie nie jest animowana, ale pewnie potem to dodadzą. Nie no, ten Barley to, <laughs> to nie jest za dobrym graczem chyba. Chyba pierwszy raz gra. O, ogłuszyłem ich? Nie, no po co ja wykopałem, po co ja podałem temu Barleyowi właściwie? Uwaga! Nie! <laughs> No ja teraz lepiej od ba- tego, tego Barleya to na pewno się nie zachowałem. Bo znowu nie trafiłem. Ale spokojnie. On chodzi ciągle za mną, głupio robi, no ale dobra. Strzelę? Strzeliłem! Ale skill! Nie no, skill jest. O, i mogę się tak boostować? Eee, nie no, to było szefowskie zagranie. Pa, dziesięć punktów. Nice. No nieźle, przetestowaliśmy sobie to. To może teraz sobie przetestujemy. Hmm. Co można? Zadyma, no dobra, spoko. Jakby. Może na solo, na solo. Na solo mało gram ogólnie. Głównie na duo. Co jest? Zadaj sześćdziesiąt siedem, a to jest łatwe na nim chyba. No raczej tak, bo dużo bije. Dobra. Uwaga, uwaga. No, dużo ma damage w sumie dosyć. Pa, pa, pa. Będę dostawać przez niego ulta. No na tych pucharkach to dobrze nie grają. Jak możecie zobaczyć. Dobra, spoks. Hmm, kogo by tu jeszcze porobić? Ty, ja mogę tym w sumie sprawdzać, czy ktoś jest w krzakach. <laughs> W sumie mądre. Dobra, zbierze sobie cuba. O, dobra. Ogłuszyłem go i zabiłem. I widzicie, jak fajny? Hmm, ciekawy jest ten Buzz. Szczerze mówiąc, polecam wam go. Bo naprawdę dużo bije i tak dalej. O! I ogłuszyłem go ultem. No moim zdaniem jest to O P postać. O, od razu kilka misji naraz. No dobrze, zagramy sobie jeszcze jedną rundkę. Myślę, że można spróbować na, na nokaucie. I to będzie ostatnia rundka. To jest taki krótki odcinek, tylko żeby wam pokazać, jak ta postać działa, jak ktoś jej nie ma i tak dalej. Dobra. Hmm, zobaczymy. Dobra.
Nie, no zabił mnie! A ten ból pewnie nie ogarnie. Pomimo to, że zabiłem tyle za niego ludzi, to on pewnie nie ogarnie, żeby go zabić. No nie ogarnął, jak zawsze. <laughs> sto H P, a gościu sobie unika. Czemu? Czemu? Nie, mi sprawdza te krzaki, okej? Jakby... Jak ten Brock go porobi, to to jest najgorszy ból całego świata. Nie wierzę w to. Nie, dobra, ja chyba muszę bardziej się kampić, bo <laughs> moi za to nie ugrają tego. Gościu zamiast podejść do niego, to stoi i czeka, aż go zabije. No to jest trochę dziwne, ale okej. Hmm. Dobra, dobra. A i pod poprzednim odcinkiem mm, napiszcie, czy dobrze jest, czy ten... Mm, czy nagrywać dłuższe odcinki, czy krótkie takie. Na przykład po takie dziesięć minut, czy chcecie na przykład po piętnaście lub dwadzieścia. Mm, musicie mi powiedzieć, bo nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, czy wam takie odpowiadają. No dobra, ja już kończę ten materiał, bo to był taki szybki. No dobrze, tak więc cześć.